dziewięćdziesiąt trzy, czyli kolejna trendowa liczba. Ogólnie dziewięćdziesiąt trzy wzięło się z dodania do siebie sześćdziesięciu siedmiu oraz czterdziestu jeden, to oczywiście nie jest liczbą dziewięćdziesiąt trzy, jednak tak zadecydował internet. Jakiegoś większego sensu nie ma ta liczba, poza tym, że ludzie tworzą trzy liczby obok siebie, jak czterdzieści jeden, sześćdziesiąt siedem, czy właśnie teraz dziewięćdziesiąt trzy i dodają w tle tą trendową piosenkę związaną z czterdzieści jeden. Do tego niektórym twórcom to wyszło na tyle na banie, że nagrywają masy TikToków związanych z dziewięćdziesiąt trzy i mówią właśnie o tym dodawaniu i tym, że to powinno być kolejna liczba i aby cały internet ją stworzył. Dla mnie to jest powoli już zbyt duży brainrot, jak na mój wiek i szczerze czuję się, jakbym był już boomerem.
Nieśmieszne, ale zaraz dwa z przodu.
czterdzieści jeden, czyli chodzi o przerobioną wersję sześć siedem. Ogólnie na TikToku od dłuższego czasu panuje nowy trend z liczbą czterdzieści jeden, czyli chodzi o piosenkę od rapera. Piosenka stała się na tyle trendowa, że masa ludzi zaczęła jej używać dokładnie tak samo, jak to miało miejsce z tym dzieciakiem, gdy krzyczał sześćdziesiąt siedem. Do tego panuje nowy taniec, a jest on również oczywiście dosyć podobny do sześć siedem. Liczba czterdzieści jeden nawet stała się na tyle popularna, że ludzie postanowili stworzyć brainrota, który jest liczbą czterdzieści jeden, dokładnie jak to było sześć siedem, którego możemy spotkać przykładowo w Steal Brainrot. Ja sam jestem ciekaw, czy ludzie zaczną tworzyć kolejne liczby i czy w końcu pojawią się jakieś mniejsze brainroty.
czterdzieści jeden swag, bracie!
sześćdziesiąt osiem, czyli już czwarta trendowa liczba. Ogólnie po tym, jak ludzie stworzyli trend z liczby sześćdziesiąt siedem, to niektórzy zaczęli wstawiać TikToki o sześćdziesiąt osiem. Jak dobrze wiecie, od wielu lat jest popularna liczba sześćdziesiąt dziewięć, a teraz stała się sześćdziesiąt siedem. Ludzie na TikToku zaczęli wstawiać filmy o liczbie sześćdziesiąt osiem, pisząc, że czuje się ona samotna, bo liczby obok niej wybiły się na większą skalę i jest to taki smutny przypadek. Przykładowo pojawił się TikTok, na którym stoi sześćdziesiąt siedem, obok sześćdziesiąt dziewięć, a sześćdziesiąt osiem jest daleko w tle zapomniane. Do tego pojawił się cringe'owy TikTok, na którym dziewczyna pyta się chłopaka, co on je, a on powiedział, że sześć osiem i zaczął robić taniec, jaki robi się do liczby sześćdziesiąt siedem.
To uniwersum robi się już zbyt dziwne.
sześćdziesiąt siedem, czyli nowy trend na TikToku. Ogólnie w przeciągu ostatnich kilku dni strasznie popularna stała się liczba sześćdziesiąt siedem przez jednego kidosa, który był na meczu koszykówki i wykrzyczał on wtedy do kamery sześć siedem. Oczywiście z samym kidosem pojawiła się masa, ale to naprawdę masa jego memów, jak na przykład to, że ludzie mu przerabiają jego buzię na jakąś ogromną i w tle leci Sigma muzyka. Z samym znalezieniem wyjaśnienia tej liczby miałem dosyć duży problem, ponieważ większość osób na TikToku pisze, że za sześć siedem lat zrozumiesz, albo to, że sześć albo siedem osób zrozumie. Jednak cała sytuacja odwołuje się prawdopodobnie do LaMelo Balla, który ma sześć przecinek siedem stopy wzrostu i oto cały szał. Chyba że znacie inne wyjaśnienie, to możecie napisać w komentarzu.
Six seven!
Piosenka o sześć siedem, czyli chodzi o piosenkę związaną z nowym trendem o sześć siedem. Ogólnie sześć miesięcy temu pojawiła się piosenka na kanale Skrilla o nazwie Dodot sześć siedem, która zdobyła do teraz aż dziesięć milionów wyświetleń i po części zapoczątkowała ona cały trend związany z tym kidosem. Wiele osób, które tworzą różne edity na TikToku, postanowiły, że wykorzystają również jego piosenkę i stała się ona dosyć mocnym viralem. Ja do końca nie rozumiem i nie przepadam za tym trendem, tym bardziej, że jest on dosłownie mega głupi, przez to jakie memy ludzie zaczęli z nim robić, ale to trzeba poruszyć już w innym materiale.
Zrozumie to sześć albo siedem osób.
Memy o sześć siedem, czyli chodzi o dosłownie wysyp memów związanych z nowym trendem sześć siedem. Ogólnie na TikToku powstał ogromny trend robienia memów między innymi z tym kidosem, jak i innych. Najbardziej popularnym memem jest to, jak ten kidos mówi sześć siedem, a potem jego twarz zmienia się w jakąś straszną, z otwartą buzią, albo jak idzie po ulicy, jak z horroru. Poza tym również widziałem, jak jakiś ziomek w pracy stworzył z jedzenia cyfry sześć oraz siedem i zaczął robić ten typowy taniec, jak macha się rękoma góra dół. Do tego ktoś wziął chyba zbyt mocno ten mem do siebie, ponieważ leżał na łóżku i pielęgniarka do niego mówiła sześć albo siedem, a on machał rękoma.
To już chyba alfa generacja.
Horror sześć siedem, czyli chodzi o masę strasznych TikToków związanych z nowym trendem sześć siedem. Ogólnie ludzie porównują tego kidosa do jednego z S C P zero sześć siedem, czyli jest to jedna ze strasznych postaci, które były zamknięte w placówce. Poza tym robią jakieś przeróbki, jak ten kidos niszczy ziemię, czy na przykład idzie ciemną ulicą z jakimś wielkim uśmiechem. Do tego ludzie tworzą jakieś A I historie, gdzie na przykład ten kidos zaczyna śledzić ludzi, którzy oglądają mecz koszykówki, a później idzie dalej ulicą za nimi, aż do barbera, a następnie zakrada się do ich domu. Same te przeróbki są straszne, jak i śmieszne, patrząc na to, że ludzie teraz tworzą brainrot rzeczy.
Boję się tego kidosa.
siedem siedem siedem, czyli boska liczba. Ogólnie jest ona symbolem szczęścia i pozytywnej energii, która w tej liczbie się znajduje. Cyfry siedem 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 to ciekawe są po liczbie sześć sześć sześć, które przecież są związane z diabłem, więc jest to ciekawy przypadek, że akurat kolejny zbiór liczb już należy do anioła. Liczba siedem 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 ma nam pokazać, że jesteśmy na prawidłowej drodze i że podróż nasza rozwija się w prawidłową stronę, gdybyście gdzieś zobaczyli taki zbiór. Ja sam nie jestem fanem wierzenia w liczby, które według mnie po prostu są zapisane i przyjęto jakąś zasadę pod nie, ale na pewno są osoby, w które to wierzą.
Durne te liczby.
sześć dziewięć, czyli mega popularne cyfry, które oznaczają jedną z pozycji leżenia na łóżku. Ogólnie te liczby stały się już dawno temu popularne, bo słyszałem o nich przynajmniej sześć lat temu. Kiedyś jak było się o wiele mniejszym, w okolicach dziesięciu lat, to nabijało się z nich i mówiło się wszystkim, aby wpisali w przeglądarkę sześć dziewięć. Myślę, że są one podobnie znane do cztery dwa zero albo dwa jeden trzy siedem, choć wydaje mi się, że o wiele więcej osób będzie kojarzyło szybciej dwa jeden trzy siedem niż sześć dziewięć. Według mnie trochę dziwne, że ludzie nabijają się z nich, ale w sumie w moim wieku nigdy nie spotkałem osoby, która mówiła więc jestem jako tako dumny z naszego narodu.
haha sześć dziewięć, Ha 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 ha, sześć dziewięć!
sześć sześć sześć, czyli cyfra szatana. Ogólnie na pewno mogliście o niej słyszeć, ponieważ była często wspominana w różnych sytuacjach, czy to przez księży, czy to przez waszych rówieśników. Sam motyw tych trzech cyfr wziął się z samej Biblii, ponieważ wspomniał Jezus o bestii i o tym, aby przeliczyć liczbę właśnie sześćset sześćdziesiąt sześć. Jednak to nie jedyny moment, kiedy liczba sześć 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 jest wspomniana w Biblii, bo występuje na przykład jeszcze kiedy do skarbca miało wpłynąć sześćset sześćdziesiąt sześć talentów, albo jeszcze kiedy, że było sześćset sześćdziesiąt sześć członków klanu Adonikama. Ja sam o tym nie wiedziałem, że aż tyle motywów było w Biblii właśnie z tymi cyframi. Jestem ciekaw, dlaczego akurat wypadło na te trzy takie same cyfry, a nie na coś innego. Ciekawe jest to, że każda liczba ma jakieś swoje znaczenie.
Ja wolę sześć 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 sześć.
cztery dwa zero, czyli liczba oznaczająca, że lubicie zielone brokuły. Ogólnie stała się ona bardzo popularna gdzieś na przestrzeni ostatnich lat i większość osób w wieku dwanaście plus wie, co ona oznacza. Symbolem tych cyfr jest zielony liść, który wskazuje właśnie na te brokuły. Sama liczba cztery dwa zero wzięła się od godziny spożywania właśnie tych substancji, ponieważ były one brane o czwartej dwadzieścia, czyli w Polsce o szesnastej dwadzieścia. Wszystko wzięło się z U S A i akurat przypadkiem przyjęło się na całym świecie. Według mnie takich cyfr nie powinno być, bo na pewno nie jedna osoba wtedy je wzięła, bo akurat wybiła ta godzina, a ja jestem przeciwko używkom.
cztery, dwa, zero.
dwa jeden trzy siedem, czyli chodzi o bardzo popularny mem polegający się na śmianiu się z tej godziny. O godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem zmarł Jan Paweł drugi i w sumie nie wiem czemu, ale stało się to wielkim memem. Większość ludzi nie memuje z tego specjalnie, a po prostu z samej godziny i z samego mema, a nie z powodu śmierci papieża. Często na Discordach mogłem zauważyć, jak ludzie o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem zaczynali pisać na czacie, że jest ta godzina i czasem na czacie głosowym dało się spotkać kogoś, kto śpiewał barkę. Według mnie, jeżeli ktoś tym bardzo nie denerwuje i nie wyśmiewa celowo papieża, to jest to tolerancyjne i nie powinno nikomu jakoś mocno przeszkadzać. A jeżeli przeszkadza, to niech poczeka z dwie minuty.
Pan kiedy stanął na...
jeden trzy trzy siedem, czyli chodzi o skrót liczb, który oznacza słowo elita. Ogólnie kiedyś on był często używany i możecie kojarzyć takiego ziomka jak Scream King jeden trzy trzy siedem i to właśnie u niego jako pierwszego zobaczyłem tę liczbę. Potem pamiętam, że więcej osób zaczęło z nich korzystać i stały się one dosyć często kojarzone z dobrymi graczami w Minecrafcie. Oczywiście potem też słabe osoby je wrzucały do swojego niku, więc straciły trochę swoją wartość, ale nadal oznaczały słowo elita. Prezentowały się takie osoby w tym, że były po prostu dobre i wyróżniały się swoimi umiejętnościami, ale na pewno zastosowanie liczb jeden trzy trzy siedem było również używane nie tylko w Minecrafcie, ale na sto procent również w innych rzeczach.
Ja wolę jeden, trzy, trzy, osiem.